Wyniki kontroli przeprowadzonej w październiku tego roku w Domu Pomocy Społecznej imienia Jana Pawła drugiego przy ulicy Jagiellońskiej siedemdziesiąt sześć w Kielcach były tematem konferencji prasowej, która odbyła się w ratuszu. Wzięli w niej udział Danuta Papaj, zastępca prezydenta Kielc, oraz Piotr Chałupka, nowy dyrektor placówki.
Co jest powodem takiej oceny? Otóż po pierwsze, bardzo, bardzo zła struktura organizacyjna. Ta struktura organizacyjna jest związana z tym, że jest przerost zdecydowany osób w administracji. Kontrola potwierdziła, że przy łóżkach jest zdecydowanie mniej personelu. Z chwilą, kiedy to tak naprawdę ta jednostka służyć ma pacjentom i to jest dla nas priorytet i najważniejsza sprawa, aby tę opiekę zapewnić naszym pensjonariuszom. Kontrola wykazuje między innymi nieprawidłowości w zakresie zamówień publicznych, które to zamówienia, delikatnie rzecz biorąc, są wykonywane z wolnej ręki. Nie ma tam żadnego, żadnej decyzji co do tego, w jaki sposób powinna być prowadzona polityka wyłaniania kontrahentów na poszczególne towary i usługi. I to wzbudza duże wątpliwości nie tylko w zakresie tego, w jaki sposób wydatkowane są te pieniądze, które są przeznaczane na opiekę nad pensjonariuszami, ale również na to, w jaki sposób tak naprawdę kształtuje się poziom zatrudnienia i wynagradzania.
W Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Jagiellońskiej siedemdziesiąt sześć przebywa sto pięćdziesięcioro pensjonariuszy. siedemdziesiąt procent z nich, jak mówi dyrektor Piotr Chałupka, to osoby leżące. W placówce są zatrudnione sto dwie osoby, w tym czternaście pielęgniarek i osiemnastu pracowników w dziale administracji. Pięć osób jest w wieku emerytalnym.
Bulwersującym jest to, kiedy w domu tym od kilku lat tak naprawdę dokonujemy dodatkowych dopłat, bowiem nie zamyka się budżet i w każdym z roków musimy co najmniej ponad sto tysięcy dopłacać do budżetu, który w tych jednostkach funkcjonuje.
Władze Kielc zapowiadają zmiany w zarządzaniu placówką, których celem jest wyeliminowanie wszelkich nieprawidłowości w tych obszarach.
Nie będzie takiego przerostu zatrudnienia w administracji, z tym się absolutnie nie zgadzamy. Zostają wprowadzone nowe zasady, nowe zasady Wyłaniania między innymi kontrahentów po to, aby minimalizować koszty, po to, aby oszczędzać pieniądze miasta. Nie wszystkie te osoby i ich brak będzie oszczędnością. Dlaczego? Dlatego, że nie chcemy tylko zwolnić dla zwolnienia, tylko chcemy po pierwsze ograniczyć koszty w części, a w części przesunąć te środki na zatrudnienie osób, które będą z kolei pracować przy łóżkach.
Przede wszystkim zależy nam bardzo, i to jest sprawa priorytetowa, aby zadbać o mieszkańców, o zwiększenie ilości personelu medycznego. Myślę, że tutaj będziemy szli w tym kierunku, żeby zatrudnić dodatkowo ten personel yy, medyczny, ale jako ratowników, jako ratowników medycznych. Nie będziemy, że tak powiem, pielęgniarek szukać, tylko ratowników medycznych. Nawet teraz ustawa daje większe możliwości, ratownicy medyczni nawet większe uprawnienia mają w tym momencie niż pielęgniarka. Na pewno chcemy ograniczyć, jeżeli chodzi o zatrudnienie działu administracyjnego, w to miejsce automatycznie, że tak powiem, zatrudnić już na dzień dzisiejszy dwóch ratowników medycznych.
Będziemy w tej chwili cyklicznie informować o tym, jakie nieprawidłowości w jednostkach zaobserwowaliśmy. Nie mówiliśmy o tym od początku kadencji, dlatego tylko, że chcieliśmy zobaczyć, jak to funkcjonuje faktycznie, a nie spo-, za pośrednictwem przekazywanych informacji przez osoby, które niekoniecznie mogły przekazywać prawdę. Na koniec dwa tysiące dwudziestego roku będziemy mogli powiedzieć, jaki poziom zaoszczędziliśmy pieniążków w stosunku do tego, ile wydatkowaliśmy w tych latach ostatnich.